W miniony czwartek, trzydziestego października, byłem gościem programu Poranek na Kanale Zero, gdzie razem z Piotrem Gilewskim mieliśmy przyjemność porozmawiać o zbliżającej się w Polsce gali W W E, która już siedemnastego stycznia zawita do Gdańska. W dzisiejszym odcinku chciałbym podsumować ten występ oraz poruszyć kilka backstage'owych informacji i przedstawić Wam tak naprawdę moje odczucia po tym występie, jak i również odnieść się do sprzedaży biletów na galę w Gdańsku. Więc serdecznie, moi drodzy, zapraszam Was do obejrzenia całego odcinka. Na starcie zapraszam Was także do napisania w komentarzach, jak Wam podobał się poranek w Kanale Zero, gdzie rozmawialiśmy o wrestlingu i jak oceniacie mój występ. Oczywiście sekcja komentarzy jest dla Was. Na początku także ogromne podziękowania kieruję do użytkowników Polski Generał Jimmy Uso, The Final Boss, Kuburspell oraz Main Event D J Dawid za wspieranie kanału na poziomie Hall of Fame. Do sprawdzenia tej opcji zapraszam także Was, jest ona dostępna na dole pod tym filmem. Przechodząc więc do głównego tematu, poranek w Kanale Zero, i zanim poruszymy kwestie te, które wybrzmiały podczas samej transmisji, to chciałem powiedzieć Wam jeszcze o kilku rzeczach takich zakulisowych, ponieważ idąc po kolei od samego przywitania nas w budynku i pokierowania nas do studia, które też, co ciekawe, wydawało mi się być zupełnie większe i wyobrażałem je sobie troszeczkę inaczej, to znaczy gdzieś tam, wiecie, na dziesiątym, dwudziestym piętrze ogromnego wieżowca w Warszawie i tak, był to wieżowiec, ale nie było to aż tak wysoko. Natomiast to chyba po prostu było takie moje wewnętrzne przekonanie i wyobrażenie sobie tego, jak wcześniej widziałem to tylko przed ekranem. Weszliśmy do środka i od razu zostaliśmy przywitani przez osoby już tam będące w środku. Pełen profesjonalizm, słuchajcie. Naprawdę bardzo miło zostaliśmy przyjęci. Przekierowani tutaj, gdzie zostawić kurtki, tutaj, gdzie na razie usiąść, zaczekać. Zaproponowano nam kawę, herbatkę, cokolwiek byśmy tam sobie życzyli. No i oczywiście program już cały czas trwał, bo my do studia weszliśmy jakoś około godziny siódmej trzydzieści, czterdzieści, więc tak na około pół godziny przed naszym wejściem na antenę, bo tak też byliśmy umówieni. Widać, że to wszystko ma ręce i nogi. Każdy wiedział, co tam robi, każdy za coś odpowiadał, ale panowała tam taka fajna, luźna atmosfera, ludzie byli przyjaźni i, i jak najbardziej bardzo pozytywnie to oceniam. Chwila na make-up, krótka rozmowa i wchodzimy na antenę.
Bo ja w ogóle jakoś nie zarejestrowałem, że W W E kiedykolwiek było w ogóle w Polsce.
Ja też.
Kiedy było pierwszy raz?
Zaskoczę cię, bo w dwa tysiące jedenastym roku, jedenastego listopada dokładnie. Zaczynamy od informacji kluczowej, czyli że W W E po ponad dziesięciu latach wraca do Polski. Co ciekawe, czego nawet prowadzący nie byli świadomi, w sensie ani wuwunio, ani Piotrek nie wiedzieli, że W W E w Polsce już było. I co ciekawe, jak też udało mi się mu przekazać, cztery razy W W E faktycznie było już w Polsce, czego być może nawet i niektórzy z Was nie wiedzą. Były to lata dwa tysiące jedenaście, dwa tysiące dwanaście, dwa tysiące trzynaście i ostatnia gala miała miejsce w Polsce w roku dwa tysiące piętnastym, więc po ponad dziesięciu latach W W E ponownie zawita do Polski. Widziałem też wiele uwag z Waszej strony, że dostaliśmy mało czasu. Natomiast biorąc pod uwagę na to, ile gości jest w takim jednym programie i że tam faktycznie są poszczególne ramy czasowe i każda jakby sekcja ma określony swój czas, to my autentycznie dostaliśmy i tak sporo czasu, bo chyba dwadzieścia jeden minut trwała nasza sekcja. Porównując to z tego, co widziałem jeszcze po zakończeniu programu, z innymi gośćmi, którzy także byli w tym programie i dostawali oni czternaście siedemnaście minut, to i tak dostaliśmy tego czasu, uważam, sporo. I oczywiście tak, gdyby było go więcej, to zdecydowanie więcej rzeczy można by poruszyć, zdecydowanie więcej rzeczy można by przekazać, natomiast i tak w tym krótkim, mimo wszystko czasie, uważam, że zostało powiedziane bardzo dużo konkretów i wrestling został bardzo dobrze odebrany. Ja też zawsze kierowałem się tym, że rozmowa o wrestlingu w Polsce zawsze każdy mówił, że jest trudna, bo ludzie są zamknięci na wrestling, bo ciężko jest jakkolwiek o wrestlingu powiedzieć, co kompletnie nie jest prawdą. Rozmowa o wrestlingu właśnie w takim programie głównie zależy od przede wszystkim prowadzących, ale i rozmówców. I uważam, że z Piotrkiem jak najbardziej poprawnie przedstawiliśmy wrestling i to, czym jest W W E i co w naszym kraju będzie się odbywało oraz jak w ogóle takie walki wrestlingowe wyglądają. Zresztą w momencie, w którym dostałem telefon z zaproszeniem do kanału Zero i wiedziałem, że program poprowadzi Wuwunio oraz Piotrek Połać, którego w sumie nie znałem wcześniej, nie mieliśmy nigdy okazji się poznać, z kolei z Wuwuniem poznałem się już kilka lat temu przy okazji moich wcześniejszych walk freakowych, to byłem po prostu spokojny o to, że Wuwunio ten program poprowadzi po prostu dobrze, że on podejdzie do wrestlingu tak, jak powinno się podejść, bo wiem, że sam w latach wcześniejszych, o czym też i na wizji powiedział, wrestling oglądał, ale to były jeszcze czasy W W F i W C W, więc totalnie nie moje czasy.
Wydaje mi się, że wrestling mimo wszystko to jest udawane, prawda? Ale on wymaga pewnych ak- akrobatycznych zdolności. Jak to się ma? Jak w, do tej federacji? W sensie?
Zdecydowanie to wymaga dużych umiejętności atletycznych, ponieważ to jest, no wszystko, ja bym to najbardziej, jakbym do tego zbliżył, rola kaskaderów, powiedzmy.
Okej.
Tak, zdecydowanie.
Mhm.
Bardzo społeczeństwo wrestlingowe nie lubi słowo udawane, bo faktycznie te ruchy są wspólna koordynacja i tak dalej, dokładnie.
Mhm. Markowane.
E, natomiast to boli, to autentycznie boli. Jak uderzysz, dostaniesz krzesłem.
No jak skaczą chłopy z drabiny na stół, to nie ma opcji, żeby to nie bolało.
No dokładnie.
Padło też stwierdzenie, że wrestling jest udawany, co udało mi się też od razu naprostować i wytłumaczyć, że wcale tak nie jest, bo doskonale wiemy, my, społeczeństwo wrestlingowe doskonale wie, że takiego określenia nie lubimy, więc to wybrzmiało i to jest bardzo kluczowe. I zresztą uważam, że dobrze, że właśnie takie określenie padło, bo była przestrzeń, aby jakkolwiek odnieść się do tych słów i od razu je sprostować i nie było też czegoś takiego, że prowadzący usilnie starał się wmówić, że nie, przecież to jest udawane, jak oni mogą to robić naprawdę, przecież oni naprawdę się nie biją i tak dalej, i tak dalej. Tylko naprawdę z klasą bardzo dobrze zarówno Marcin, jak i Piotrek przyjęli to, czym jest wrestling i z chęcią nawet jeszcze o tym rozmawiali i dopytywali o poszczególne elementy, jak to wszystko wygląda, czy jeśli chodzi o prowadzenie storyline'ów, czy jeśli chodzi o kontuzje, które tak w wrestlingu się zdarzają i są one prawdziwe. Idealny przykład to Seth Rollins, który jest teraz wykluczony z akcji i musiał zwakować swój tytuł mistrzowski. Więc my doskonale wiemy, jak bardzo nielubiane jest określenie udawany, ale uważam, że bardzo dobrze, iż ono padło, ponieważ można było sprostować to, wytłumaczyć nowej widowni, na czym polega wrestling, wytłumaczyć także tłumaczenie nazw i tak dalej, więc Podkreślenie zresztą nawet prawdziwości tej akcji i kontuzji też było tutaj kluczowe, bo w takim przypadku ten wrestling mógł dotrzeć do nowych osób, czego sam doświadczyłem, bo pisaliście do mnie nawet na Instagramie, że nie znaliście wcześniej tematu, ale zajawiliście się tym i jest to dla mnie naprawdę bardzo miłe, więc i w tym miejscu bardzo serdecznie witam wszystkie nowe osoby, które na kanał WrestleOne dopiero zawitały i mam nadzieję, że zostaniecie z nami na dłużej. Padło też pytanie, dla kogo jest wrestling i uważam, że było to bardzo ważne pytanie, ponieważ wrestling jest tak naprawdę dla każdego. Wrestling jest dla wszystkich i ja doświadczyłem tego głównie będąc częścią gal W W E w Wielkiej Brytanii. Tam przychodzą całe rodziny, najmniejsi, najstarsi, tam naprawdę przedział wiekowy jest ogromny. I tak jak powiedziałem w programie, uważam, że dla wrestlingu warto po prostu jest dać szansę, znaleźć tą przestrzeń i poczuć to, czym jest wrestling, bo to nie jest udawane show. To najprościej dla nowej osoby, jak wspomniałem, warto porównać do serialu. Serialu, który ma po prostu swoich aktorów, który ma swoje główne wątki, wątki poboczne, który trwa po prostu z tygodnia na tydzień i to jest idealne porównanie dla kogoś, kto wrestlingu nie zna.
Dla osób, które chciałyby poznać wrestling, chciałyby poznać W W E, to najlepiej porównałbym to po prostu do oglądania serialu.
Głównym celem naszej wizyty w poranku na kanale Zero była oczywiście promocja gali W W E w Gdańsku, która już siedemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. I też, co ciekawe, i cieszę się, że wybrzmiało to na programie, nie byliśmy tam z ramienia współpracy z organizatorem, czy współpracy z kimkolwiek innym. Nie. Ja w tym programie byłem jako ja, jako Patryk Domke, jako osoba, która tworzy wrestling na YouTubie już od wielu, wielu lat, jako osoba, która czuje się przedstawicielem polskiej społeczności w strefie medialnej i też właśnie w tym celu byłem zaproszony do tego programu, za co bardzo dziękuję. Wielkie podziękowania dla kanału Zero za zaproszenie, bo było mi niezmiernie miło gościć w programie, jak i również bardzo miło było mi po prostu porozmawiać o wrestlingu w zupełnie nowym miejscu, na większą skalę, bo jest to coś, czym zajmuję się od wielu lat i mogłem w końcu wyjść z tym tematem gdzieś dalej, gdzieś szerzej i wiem, że to dopiero też początek. Przed nami, moi drodzy, święto dla fanów wrestlingu, które tak naprawdę mamy okazję doświadczyć po raz pierwszy na taką skalę, po raz pierwszy w takiej odsłonie, bo mimo wszystko, nawet jeśli ktoś z Was był te dziesięć czy ponad dziesięć lat temu na jednej z gal W W E w Polsce, to nie jest to samo. To będzie zupełnie inne show, na zupełnie innym, większym poziomie, w zupełnie innej oprawie. I powiem krótko, po prostu warto jest tam być. Jeśli jesteście nowi w tym temacie, to warto jest dać szansę dla wrestlingu i po prostu poznać, doświadczyć tego na żywo. Bilety są już w sprzedaży. W piątek wystartowała sprzedaż ogólna, w środę miała miejsce pierwsza przedsprzedaż.
gdzie też udało się wielu osobom, widziałem, zakupić bilety, w tym też i mi razem z typowym walikiem, jak to zwykle już bywa, będziemy na gali W W E. Natomiast jeśli są osoby, które także chciałyby na tej gali się pojawić, to nic straconego, ponieważ dalej bilety są jeszcze dostępne. Co prawda duża część Ergo Areny została już sprzedana i jest to naprawdę bardzo pozytywna dla nas informacja, a przynajmniej tak można to odebrać z tego, jakie sektory są dostępne, a jakie już są niedostępne, jeśli chodzi o płytę Ergo Areny. Jest oczywiście gdzieś możliwość, że po prostu Ticketmaster odblokował pewne sektory, ale wydaje mi się, że tak nie jest. Wydaje mi się, że dostępna była cała Ergo Arena i po prostu większość biletów wydaje się być już wyprzedana. Natomiast tak jak powiedziałem, są one jeszcze dostępne, więc wpadajcie, zostawię wam link w opisie, jeśli chcielibyście kupić bilety na galę, to serdecznie was do tego zapraszam i zapraszam was także do spotkania się razem ze mną i całą naszą społecznością WrestleOne, ponieważ wielu właśnie z was będzie także na tej gali, co mnie ogromnie cieszy. Wiem też, że dużo osób mówiło tutaj o wysokich cenach i tak, zgodzę się, te ceny są wysokie, ponieważ za środkowy sektor na trybunie musimy zapłacić około siedmiuset czy tysiąca pięciuset złotych. Górne trybuny to jest kwota pięćset złotych, a same okolice ringu to już są kwoty od dwóch do czterech i pół tysiąca. I tak, to są duże kwoty, zgadzam się z tym, ale to są po prostu ceny narzucone przez T K O i nikt z nas nie ma na to wpływu. Mimo wszystko, moi drodzy, mogę powiedzieć wam, że warto jest dać temu szansę, warto jest to przeżyć i po prostu być częścią tego wydarzenia. Wiem, o czym mówię, gościłem już trzy gale w Wielkiej Brytanii i to naprawdę jest coś niesamowitego. Jeśli jeszcze chodzi o poranek w kanale Zero, to szczerze mówiąc naprawdę jestem zadowolony z tego, jak ten występ wyglądał, jak zostaliśmy odebrani, jak pozytywne są odzewy w komentarzach i też jestem zadowolony z tego, co po prostu udało się w tym krótkim czasie powiedzieć, bo uważam, że naprawdę bardzo dużo zostało powiedziane. Przede wszystkim powiedzieliśmy o gali, która już wkrótce odbędzie się w Polsce. Wytłumaczyliśmy, czym jest wrestling, jak to wygląda, dla kogo jest wrestling i to było naprawdę kluczowe, aby dotrzeć do nowych fanów, a w tych starszych obudzić po prostu tą miłość, którą gdzieś kiedyś do wrestlingu mieli. Udało się również oczywiście wspomnieć o WrestleOne, co dla mnie było bardzo ciepłe dla serducha, jak i również wspomnieć o świętej pamięci już Pawle Borysie Borkowskim, dzięki któremu tak naprawdę, słuchajcie, teraz na taką skalę o wrestlingu w Polsce możemy mówić. I tak naprawdę jedyne, czego nie powiedziałem, bo po prostu musieliśmy już kończyć i zostaliśmy pożegnani i, i musiał już wchodzić jakiś tam materiał, to nie zdążyłem powiedzieć Yeet. A bardzo chciałem zrobić to na antenie, natomiast nic, moi drodzy, straconego. Jestem naprawdę zadowolony tą wizytą, tym zaproszeniem, więc jeszcze raz dziękuję. I też powiem wam szczerze, że obudziło to we mnie taką chęć powrotu do naszej serii. Serii sprzed kilku lat, kiedy ten jeszcze wrestling robiłem na dawnym kanale Patrykos.
I była tam seria W W E News, która była publikowana codziennie o siódmej zero zero. I tak ten poranek jakoś obudził we mnie tą chęć, aby do właśnie tej serii siódmej zero zero W W E News na kanale WrestleOne powrócić. Więc dajcie w komentarzach znać, czy chcielibyście, aby taka seria wróciła na stałe na kanał, bo mam na to naprawdę ciekawy pomysł i jestem ciekawy waszego feedbacku. Dajcie również znać, jak wam podobał się występ w kanale Zero. No i oczywiście dajcie także znać, czy jedziecie do Gdańska, jeśli tak, to jakie bilety macie kupione i w jakich sektorach będziecie siedzieć oraz mam nadzieję, że widzimy się tam naprawdę z jak największą ilością fanów. Dziękuję wam, moi drodzy, za obejrzenie. To tyle w tym odcinku. Chciałem, żeby to była naprawdę taka część pewnej naszej historii na kanale WrestleOne i żeby ten film został tutaj jako pamiątka, a dla osób, które nie widziały tego występu, nie widziały tego programu w kanale Zero, po prostu pokrótce wam to streścić i pokazać, jak to w częściach wyglądało, a cały zapis zostawiam dla was na karcie końcowej tego filmu, jak i również jest on dostępny w opisie. Możecie śmiało wbić i obejrzeć całą naszą rozmowę razem z Piotrem Gilewskim, gdzie gościliśmy w poranku u Wuwunia i Piotra Połacia. Dziękuję wam bardzo serdecznie jeszcze raz za obejrzenie, trzymajcie się i do zobaczenia już wkrótce w kolejnych materiałach, jak i transmisjach na żywo. Trzymajcie się i do zobaczenia. Nie zrobiłem tego w poranku, zrobię to teraz. Trzymajcie się. Hit.
Szczerze nie wiem nawet, gdzie jest mój dom. Pojawiam się, znikam na zmianę jak cień. Ja nie chcę myśleć, kiedy odpalam lot.